Sędzia Aniusz Kończ T V N dwa tysiące. Ogłoszenie nadawcy.
Jak przechowywać dane w bezpieczny sposób?
Mówimy o dwóch takich bardzo ważnych parametrach.
I na co zwrócić uwagę, by ich nie stracić?
Bardzo polecanym rozwiązaniem jest wykonanie backupu tak zwanego trzy dwa jeden.
Jak stworzyć nowoczesną chmurę w swojej firmie? Biznes dla ludzi. Jutro o dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć w T V N dwadzieścia cztery. Twoim prawem jest wiedzieć.
Sponsorem programu jest T-Mobile, dostawca cyfrowych usług dla biznesu. T-Biznes.
Ogłoszenie nadawcy. Ogłoszenie społeczne.
Wysłany przez Państwa S M S to dar ratujący zdrowie i życie. Pomagajmy.
Pomagam. siedemdziesiąt trzy pięćdziesiąt sześć. Możesz wspomóc nas telefonicznie blikiem lub w systemie T-Pay.
Ogłoszenie społeczne. Reklama.
Masz na imię Dawid, Dawidzie, i na co dzień mieszkasz a, w Warszawie. Jaki numer? A, trzeci wylosuję.
Nawet Wojciechowi Mannowi czasem plączą się cyferki.
Ale tobie z kontem w Credit Agricole nic się nie poplącze, bo widzisz, na co wydajesz. I żeby wydawać mniej, zyskujesz rabaty na zakupy. A do tego premię nawet siedemset siedemdziesiąt siedem złotych. Credit Agricole, twój bank pełen korzyści.
Matteo Bocelli. Charyzma, styl i niezapomniany głos. Artysta, który zdobył serca fanów na całym świecie. trzydziestego pierwszego maja, Atlas Arena Łódź. Bilety dostępne na bilet serwis kropka p l. Na koncert Matteo Bocellego zaprasza agencja Prestige M J M.
W pudełku Apart jest coś więcej niż biżuteria. To symbol wspólnych chwil, pełnych radości i szaleństwa. Stwórzcie wspomnienia, które przetrwają na zawsze. Apart. Prezentami zaczaruj święta.
Andrea Bocelli, ikona światowej sceny, muzyczny fenomen, legenda, która porusza serca. szóstego czerwca Enea Stadion Poznań, ósmego czerwca Tarczyński Arena Wrocław. Bilety dostępne na bilet serwis kropka p l. Na niezapomniane wieczory z włoskim tenorem zaprasza agencja Prestige M J M.
Teraz wszystko kręci się wokół kaszlu. Nadszedł czas na Prospan. Prospan skutecznie łagodzi mokry kaszel. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Renault Austral E-Tech Full Hybrid. Samoładująca się hybryda z zasięgiem do tysiąca stu kilometrów. Poznaj dedykowaną ofertę na nową gamę S U Vów Renault. Zyskaj do dwudziestu dwóch tysięcy złotych podczas Dni S U Vów.
Volkswagen zaprasza na wyprzedaż rocznika dwa tysiące dwudziestego czwartego z korzyścią do siedemnastu tysięcy dziewięciuset złotych. Sprawdź ofertę wyprzedażową i wybierz model, który pasuje idealnie do Ciebie.
Volkswagen.
Wykorzystaj technologię B Y D. Jesteśmy wiodącym na świecie producentem aut elektrycznych i hybrydowych. Hybrydowy Seal U D M I z zasięgiem do tysiąca osiemdziesięciu kilometrów to idealny towarzysz podróży.
Proszę cię, nie płacz więcej. Nie mogę z tobą. Nie, nie, ty kochasz Jose. Proszę, nie zostaw.
Wzruszające, nie?
Nie. Ostre. Oglądamy, przekąszamy. Tarczyński Kabanosy Extreme. Ekstremalnie ostre.
O, pociąg.
Ciekawe, kto do niego wsiądzie.
Ci, którzy tak jak ja tęsknią za morzem.
Nie, ci, co wolą moje klimaty.
Prędzej ci, którzy tak jak ja spędzają święta w mieście. Obaj mamy rację, wszyscy wsiądą.
Wszyscy, którzy chcą być na ty.
Jak ja i ty.
Ekspert. Im więcej, tym taniej. Na przykład kup w zestawie piekarnik Bosch z funkcją Airfry i płytę indukcyjną Bosch z funkcją Smart Hood Automatic. Prosty sposób na sterowanie okapem, a niezawodną zmywarkę Bosch z AquaStop z kodem rabatowym kupisz za niecałe dziewięćset złotych, aż pięćdziesiąt pięć procent taniej. Więcej super ofert w aplikacji Media Expert.
Księgowi! Najlepszy księgowy to ten? Z polecenia! Naprzód księgowi! Lecimy! W Infakcie wybraliśmy najlepszych księgowych z całej Polski, którzy nie boją się nowych wyzwań. Dlatego właśnie klienci Infaktu tak ich uwielbiają i dziewięciu na dziesięciu z nich poleca swojego księgowego. Infakt. Księgowi z polecenia.
Sprawdziłeś swój scoring w Krajowym Rejestrze Długów? Ocena wskazująca niskie ryzyko może pomóc w wyborze Twojej firmy. Natomiast ocena od F D H wskazuje wysokie ryzyko biznesowe we współpracy. Może to skutkować między innymi problemem z pozyskaniem klientów lub otrzymaniem odroczonego terminu płatności. Sprawdź, jaki masz scoring w Krajowym Rejestrze Długów. Nie zwlekaj, wejdź na k r d kropka p l.
Proste historie przedstawiają pierogi wielopokoleniowe. Prosty skład, cienkie ciasto, dużo nadzienia i dzielenia się życiową mądrością. Proste historie. Wiemy, co w życiu ważne.
Kiedy świeże powietrze ma sens już nie działa, sięgnij po Persen Wsparcie stres, zmniejsza napięcie lękowe i łagodzi niepokój. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Jeśli jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Kiedy jest jeszcze tak wiele do odkrycia, dobrze jest wiedzieć, od czego zacząć. Dzięki pięćdziesięciu pięciu latom badań naukowych Royal Canin stworzył tradycyjne rozwiązania żywieniowe dostosowane do indywidualnych potrzeb psów na każdym etapie życia. Sprawdź Canin Royal Canin dla zdrowych psów. W dziedzinie produktów wiejskich. Wszystko, czego możesz szukać w kawie, znajdziesz z Philips Latte Go. Świeżo zmielone ziarna, aksamitna pianka i aromat, któremu ciężko się oprzeć. Odkryj wszystkie swoje ulubione kawy na nowo. Philips Latte Go. Zawsze jest dobry moment na dobrą kawę. A teraz czasu masz więcej dzięki najszybszemu myciu.
W browarni Lidla znajdziesz szeroki wybór swoich ulubionych piw w supercenach. Tylko w piątek na Pils sześć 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 gratis. A tylko w sobotę Łomża Jasna i Łomża Lager pięć pięć gratis. Browarnia Lidla.
Reklama.
Sponsorem programu jest producent leku na ból gardła.